Witam na kanale Prosto z Serwisu. Dzisiaj mamy paczkę, w której jest Flip 5, który nie przeżył niestety rozbiorów. I no mamy tam trochę do zrobienia. Tylko pytanie, czy to będziemy robić. Zaraz zobaczymy, jak to tam wygląda w środku, bo generalnie jest lekkie takie, no nazwałbym to spustoszenie. No i tak, otwieramy. Tu mamy liścik jakiś. W środku mamy oczywiście głośnik. Starajcie się wsadzać na środek przesyłki, nie tak przy brzegu. No ja mu się nic nie stało, ale wiecie, zawsze jest bezpiecznie, jak dacie na środeczek przesyłki. W sensie głośnik na środek kartonu, no wiadomo, o co chodzi. Ale mniejsza z tym. Z zewnątrz nie wygląda tragicznie, ale w środku skrywa już coś innego. Tu w ogóle nie zauważyłem, ale był przycisk chyba od tego parowania rozwalony. Nie było go po prostu. Śrubki są okrągłe. To jakiś nowy rodzaj śrubek, jeszcze się z takim nie spotkałem. <laughs> Także ciekawie, ciekawie. Ale jak tak przyłożyłem sobie ten zwykły śrubokręt, no to dobrze to trzyma. W sensie, no wiadomo, no te dobrze to takie przez palce można to brać, ale da się to jeszcze odkręcić, także jakoś to tam wychodzi. Trzeba bardzo mocno wciskać w śrubę ten wkręt, Boże, ten bit, bo jakby to trochę tak, no wiecie, za słabo, jak słabo dociskacie śrubę, no to to przeskakuje i wtedy się mieli ten łeb właśnie i to jest tutaj problemem. Tu widać, nie mamy taśmy na dzień dobry. Tej od włącznika i od panelu z LEDami i tego wszystkiego, bo tam ona podobno była uszkodzona i już nawet jej tu nie wkładali, także no bo po co mi zepsuta taśma, wiadomo. Strasznie ciężko było wyciągnąć tą płytę, ale one czasami się tak zaklinują, że właśnie słabo to wychodzi. Ogólnie bardzo ciasno są te głośniki porobione. A tu widzicie, jaka jest poszarpana ta tasiemka. Wiadomo, to jest tylko ta osłonka i jakby ten materiał, ale widzicie, specjalnie są te takie rowki tutaj, bo tu macie baterię. I są po bokach, po lewej i po prawej takie rowki, wgłębienia. Tam pchajcie tą taśmę, bo jak wy ją dacie nad baterię, no to ona wtedy widzicie, jak kończy, bo tam z tyłu wystają cewki, wystają nóżki od kondensatorów. Znaczy tu akurat chyba są tylko SMT kondensatory, ale od cewek wystają te nóżki. One szarpią po prostu, a nawet przecież tam z tyłu też są jakieś, no z baterii nawet te pola lutownicze. To wszystko wystaje tam z tyłu i to po prostu no może szarpać o tą płytę. No i tak, tu zaglądamy do złącza, które zostało wyrwane. No i bardzo źle to wygląda. Na początku myślałem, że wszystkie ścieżki poszły, no ale nie wszystkie. Tylko czy to nas jakkolwiek ratuje, że nie wszystkie? Nadal to wygląda tragicznie i ja już na tym etapie uznałem, że jest to totalnie nieopłacalne, żeby to naprawiać. Bo to jest tu, żeby się z tym bawić, żeby później wlutować to złącze, to jest ponad, myślę, no 40 parę minut roboty, żeby to zrobić dobrze. Tu widzimy drugie też już ledwo zipie. Nie wiem, czemu to jest jakieś przypalone, czy tu ktoś tam lutownicą to bajznął. Tu w ogóle cewka uszkodzona, ułamana. Tu, o, teraz dopiero widzę, że ten kondensator, który dotykałem przed chwilą, też jest ukruszony. Także no, nie wygląda to za dobrze. Tu też cewka trochę ukruszona. No wiadomo, to nie wpływa, ale no po prostu pokazuje, że ta płyta może nie być w dobrym stanie nawet po naprawie. Tu też przejechane czymś, jakimś śrubokrętem czy czymś po tym module Bluetooth. Tu układ też ukruszony. To też nie powinno na nic wpłynąć, ale no jednak nie wygląda to dobrze. Tu też jakiś przypalony chyba na boku ten układ. Tak dziwnie to wygląda. Może być jakiś tranzystorek. Tu pomierzyłem to, no to niby się nie, no nie widać, żeby były jakieś zwarcia, ale ryzykowne jest marnowanie czasu na naprawę tego, żeby później się okazało, że i tak może coś nie działać. Rozumiecie chyba, o co mi chodzi. No uważam, że to jest po prostu bezsensowne i nieopłacalne w tym przypadku. Tu znalazłem płytę, znaczy głośnik, a tu w ogóle bateria, która była w tym głośniku, co naprawiam, oryginalna. No to widzicie, jak wtyczka się zachowuje. Sama z siebie wypada. Coś, ta wtyczka też była zepsuta. Po prostu sama się wyciąga, nie? No ale mamy baterię z głośnika na części, która i tak jest do wywalenia. Tu sobie oznaczyłem taśmą tą baterię oryginalną, znaczy tą, no do tego głośnika klienta. I po prostu tutaj sobie wyjmę, przełożę sobie wtyczkę. Nie? Ta bateria z tego mojego i tak idzie na śmietnik, więc nie potrzebuję tam wtyczki, nie? Wiadomo, o co chodzi. No i dobra, jeszcze mieliśmy tasiemkę przy okazji z tego głośnika mojego na części, więc sobie ją tam władujemy.
Nie jest to proste, szczerze. Bez pensety nie ma opcji, że to tam wsadzicie, moim zdaniem. To jest nie do zrobienia. Jeszcze takiej zgiętej, bo taką ostrą to tylko pogniecie albo wbijecie w taśmę, jeszcze przekujecie taśmę, no to w ogóle by była tragedia. A, i tu w ogóle jeszcze złącze antenowe było wyrwane. Teraz zobaczyłem dopiero. I siedzi w środku antenki. Całe szczęście, że chociaż nikt nie próbował tego wyciągać, nie uszkodził jeszcze kabla, bo jeszcze by trzeba było antenkę wymieniać. I udało się uratować. Także chociaż tyle dobrego. To żeby mi nie przeszkadzało, to sobie ją podkleiłem na zewnątrz głośnika na razie. Przy wkładaniu płyty, żeby nic się nie porwało, bo to, no mówię, strasznie ciasno tu jest i różnie to z tym bywa. Trzeba delikatnie i powoli wszystko tu wkładać, bo no ryzykowne jest tutaj dostawanie się do środka. Jak się tego nigdy nie robiło, to o Jezu, może być problem. Do tego ja zawsze polecam uczyć się na czymś, co nie działa, a nie na czymś, co działa, bo to, co działa, to zaraz wam może przestać działać. Podobnie było w tym przypadku w sumie. No widzicie, na sporo rzeczy trzeba uważać, bo obie te taśmy wciągają się naraz razem z baterią i płytą. Trzeba je trzymać. Trzeba wciskać płytę i baterię naraz. Trzeba tam z tyłu ciągnąć też kable właśnie od przetwornika, od te główne do ładowania. Na wiele rzeczy trzeba uważać po prostu wkładając to płytę z baterią tam do obudowy. Wiadomo, jest to rozwiązane najgorzej jak się da, ale jest to zrobione najlepiej jak się da pod względem zajmowanego miejsca. Jakby głośnik miał być większy, to by nie miał tej zalety, że jest mały. <laughs> Jakby to nie brzmiało. Także no musi być tak jak jest. Myślę, że głupi nad tym nie myślał. I raczej jest to zrobione najlepiej jak się dało. Aczkolwiek nie wiem, czy w tym przypadku na przykład złącze baterii jakby było pod kątem 90 stopni do zewnątrz, żeby nie trzeba było wyciągać płyty, bo tu mamy miejsce, to tam jest miejsce na luzie. Żeby złącze było pod kątem jakby w stronę nas wciskane, to wtedy by nie trzeba było wyciągać w ogóle płyty, żeby wymienić baterię. Bo to jest tu straszna głupota, że trzeba wysunąć płytę, żeby wyjąć baterię. To ile by pomogło? To by było spoko rozwiązanie, myślę. To jednak głupio, że nie pomyśleli o tym, bo tu już widzicie, jakiś pomysł wpadł do głowy, który mógłby być dużo lepszy. No to wychodzi na to, że w sumie to totalna głupota, że to jest do pionu skierowane względem płyty, a nie w poziomie.
Tu jeszcze musimy otworzyć z drugiej strony, żeby ustawić te kable od głośnika, bo tam są 3, nie 2 i to już tam koliduje z tym portem ładowania. No i weszło. I teraz tak, żeby nie wkręcać tych trupów, tych okrągłych śrubek, no to... A, miałem jeszcze jednego flipa, bo w tamtym nie było przetwornika i nie było śrubek, co otwierałem go wcześniej. A tu mamy inne śrubki, to jest inna wersja i niestety nie będą pasować. Ale mam jakieś do laptopa. Tylko że tu jest gwint, no wiecie, to jest jakieś M2,5 i on ma cieniutki gwint. Ale wkręciło się ładnie, długość jest taka sama. Myślę, że to będzie się działo. Wcale to nie wchodziło jakoś luźno, więc powinno być git, a przynajmniej śrubki będą normalnie się wykręcały. Poza tym no ja nie polecam rozkręcać głośników, które działają. Po co to robić? One ogólnie tak mówię, w sensie, że tutaj jakby trzeba było wyciągać ten przetwornik. No po co? Niech sobie siedzi. Tu żeby wyjąć baterię, nie no, by trzeba było wyciągnąć go, ale ona trzyma spoko, także to się nie zapowiada na razie na żadne wymiany baterii. Generalnie po prostu trzeba uważać na wszystko i tak, bo ja tam myślę, że te śrubki sobie poradzą bez problemu. Jakby coś tam się stało, no to jest obudowa na wymianę, także bez problemu, a śrubki się tam dobierze skądś tam jeszcze. Aktualnie nie miałem, więc zrobiłem tak jak jest. Ale nie, jeszcze mi nie wystrzelił ten przetwornik, <laughs> więc jest okej. Ogólnie grało to sobie, no a wczoraj, dzisiaj grało, także i słuchałem też właśnie głośniej, głośniej, ciszej. Bateria to prawie w ogóle nie schodzi, tak szczerze. Dobrze trzyma bardzo. A nie patrzyłem, który to jest rok tej baterii. Nie wiem, czy była wymieniana tak w sumie. Ale wyglądała na oryginalną, więc powinna mieć parę lat. Ale może nie był dużo używany w sumie, no to nie jest powiedziane, że jak bateria stara, to będzie zaraz trupem. O, tutaj właśnie nie ma. To jest chyba ten Connect Plus, czy tam Party Boost. Party Boost tu chyba jest ten przycisk. No, raczej go nie ma. No, ale nieważne, wiadomo o co chodzi. No i tak, co tu więcej mówić? To by było na tyle w tym filmie. Dało się ogarnąć. Akurat miałem taką płytę pod ręką, więc to uratowało trochę dupę. Nie powiem, że nie. Bo naprawiać tamto to o Jezu, to jest po prostu bez sensu. Także dzięki za oglądanie i do następnego. Zostawcie suba.